Siemanko, witam ponownie z serii Przygody Tibijskiego Paladyniarza, serwer Thyria, jest to Open P V P. Dziś, widzowie, będziemy szli na dworki. Znajdują się one na Port Hope i będziemy się starać zlocić. Otóż to jest to Voodoo Doll, który jest warty na moim serwie siedemset czternaście k. Jest to sporo pieniędzy, jak na początek polecam, lecz nie wiem, jak długo nam zejdzie zdropienie oto tego dola, ale jestem ciekawy, ile nam zejdzie i właśnie udamy się w tą miejscówkę. Znajduje się ona South od Grizzly'ego Adamsa w Port Hope. Jak widzicie, mam zaznaczone na mapie. Powiem, że, powiem wam, że próbowałem to znaleźć wcześniej bez żadnych... Nie mam oczywiście mapy odkrytej, bo odkrywam sam. Chcę się nauczyć, gdzie co jest. I co, widzowie? I lecimy na dworki. Zobaczymy, ile nam to zejdzie. Nagram kilka odcinków i powiem wam mniej więcej, ile musiałem zabić dworków, aby, aby zdropić tą Voodoo Doll. Jest to item potrzebny do Shaman Addon, z tego co pamiętam. Jeden, jak widzieliście, kosztuje siedemset k plus na moim serwie Thyria, nie wiem jak na innych serwerach. Co, widzowie, spróbujemy go zdropić. Ciekawe, jak długo nam zejdzie. I udajemy się właśnie na tego spota. Dworki jakoś tak mocno nie biją, są to słabe moby. Co jeszcze, widzowie, wam tu powiedzieć? Potrzebujecie na pewno broń, ja mam aksę. Mam nadzieję, że da aksę się wyciąć ten bambus, co tam na dole jest. Jesteśmy już prawie na miejscu, gdzieś to tutaj było. Dobrze, o, jak widzieliście, wpadliśmy. Jest to tutaj, widzowie. Jest to zejście w dół, nie widać tego za bardzo. Także musicie zaznaczyć sobie najlepiej na mapie i jak widzicie, ja mam zaznaczone, jak jeszcze raz wam pokazuję, jest to, idziecie tutaj, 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 tutaj i wtedy w dół i jesteśmy tu, przy tym miejscu. Jest to takie słabo widoczne zejście, jak widzicie, więc musicie dobrze zobaczyć. I otóż tu już mamy dworki, widzowie. Jest tu bambus, który blokuje, wycinamy go. Ja na przykład mam aksę, którą pozbyliśmy się bambusa. I nie są to jakieś mocne moby. Zobaczymy, widzowie, jaki czas potrzebujemy, by zdropić ten item. Zrobimy sobie bestiarkę na nich oczywiście. Jak widzicie, trzeba ich zabić. pięćset sztuk. Zobaczymy, czy nam spadnie ten itemek, widzowie. I zaczynamy. Są tu też E, Venom Sniper dworki. Chyba są różne jeszcze jakieś. Chyba są jeszcze inne jakieś. Nie wiem, za bardzo dawno tu nie byłem. Jeszcze tu się robi, z tego co pamiętam, A P City Quest. Właśnie tam była skrzynka, z której bierzemy itemek do questa. Następny bambus mamy tutaj. Wycinamy go. No i ciekawe, jestem ciekaw, wam powiem widzowie, ile mi zejdzie, żeby zdropić tą lalkę. Jest to item, który spada bardzo rzadko, piszę na stronce, ale zobaczymy. Z ciekawości właśnie, o, są jeszcze dworki Voodoomaster. Jak widzicie. Właśnie na nie mamy hunting taska, więc sobie zabijemy, dwadzieścia pięć sztuk potrzeba. Jak widzicie. O, ktoś tu jest. Hello. Long. You hunt all. Jak widzicie, właśnie szanuje się bardziej, jak ktoś jest. Nie wiem, czy po całym al. Lata gościu. Okej. No to widzowie, <laughs> niestety muszę wyjść, bo chłop tu lata. Ale widzieliście miejscówkę, gdzie można zdropić oto tą lalkę. Akurat ktoś jest. No i na, na serwerze Thyria widzowie niestety szanujemy to, że ktoś tu X P i wychodzimy ze spawna. Za trzydzieści minut wrócimy. I ten. Może zdropimy tą lalkę, ale właśnie jestem ciekaw, jak długo nam to zejdzie, widzowie, żeby ją zdropić. Przypominam, potrzebujecie jakąś broń, by ściąć bambus. Ściąć bambus i móc tam wejść, drodzy widzowie. No i co by tu dużo mówić, widzowie. Miejscówkę wam pokazałem. Następnym razem pokażę wam, jak mi idzie. Jeśli już trochę więcej zabiję, nagram odcinek. Na pewno powiem wam, ile mi zeszło też, aby zdropić tą Voodoo Doll. No i co, widzowie, tyle chyba na dziś. Wszystkiego dobrego. Widzimy się w następnym odcinku przygody tibijskiego Paladyniarza. Zapraszamy do oglądania. Jeśli wam się spodobało, zostawcie like i suba. Dzięki, na razie.